Cześć! Dziś pogadamy o czymś, co z pozoru wydaje się banalne, ale w praktyce potrafi zaskoczyć. Chodzi o przypadki testowe. Niby zwykła lista kroków, które trzeba wykonać, żeby sprawdzić jakąś funkcjonalność, ale właśnie w tej prostocie kryje się sporo pułapek. I właśnie dlatego uznałem, że warto poświęcić chwilę, żeby przyjrzeć się temu tematowi z bliska. Bo przypadki testowe to coś, co robi każdy tester manualny, niezależnie od poziomu doświadczenia, a jednocześnie coś, co łatwo napisać byle jak, bez przemyślenia. A prawda jest taka, im lepsze przypadki tworzysz, tym lepiej testujesz i tym lepiej inni pracują z tobą, bo przypadek testowy to nie tylko twoje narzędzie. To element komunikacji w zespole, dokumentacja pracy, a czasem nawet dowód na to, że coś w ogóle było testowane. Więc jeżeli jesteś osobą, która dopiero wchodzi do świata testowania albo już pracujesz jako tester oprogramowania i chcesz po prostu robić to lepiej, to zostań ze mną. Pogadamy o tym, czym powinien być dobry przypadek testowy, jakie błędy popełnia się najczęściej, jak nie przesadzić z długością, co z testami end-to-end i jak z pomocą może przyjść AI, ale oczywiście nie zastąpić Cię w tym procesie. To co? Zaczynamy? Na początek warto zadać sobie jedno pytanie. Po co w ogóle piszemy przypadki testowe? To nie jest formalność, to nie jest coś, co trzeba zrobić, bo proces tego wymaga. Dobry przypadek testowy to narzędzie. Narzędzie, które przede wszystkim pozwala uporządkować myślenie, daje możliwość odtworzenia testu później przez Ciebie, przez kogoś z zespołu, a czasem przez osobę, której nawet nigdy nie poznasz. Jest dokumentem, realnym śladem tego, co zostało sprawdzone, no i w jaki sposób. I bardzo często podstawą do regresji, automatyzacji albo audytu. W dużych projektach przypadek testowy to nie jest tylko czyjeś kliknięcie zapisane w Jirze, ale właśnie pełnoprawny artefakt, który ktoś inny będzie analizował. I dobrze, jeśli nie musi się zastanawiać, co autor miał na myśli. Okej, to skoro już wiemy, że przypadek testowy to nie tylko dodatek do zadania, ale pełnoprawne narzędzie, to pora zadać sobie kolejne pytanie. Co właściwie powinien zawierać dobry przypadek testowy? I tu nie chodzi o checklistę dla checklisty. Chodzi o to, żeby test był jednoznaczny, czyli taki, który nie zostawia miejsca na interpretację. Jak coś ma być kliknięte, to wiadomo co. Jak ma się pojawić komunikat, to wiadomo jaki, bez zgadywania.
Zrozumiały, czyli taki, który może przeczytać ktoś z zespołu, nawet spoza zespołu zajmującego się testowaniem oprogramowania i bez problemu ogarnie, o co chodzi. To wbrew pozorom wcale nie jest takie oczywiste. Możliwy do wykonania przez kogoś innego niż jego autor. No bo nigdy nie masz gwarancji, że to właśnie ty będziesz ten test robić za tydzień, a jak dostanie go ktoś nowy, to powinien móc po prostu usiąść i go wykonać. No i możliwy do powtórzenia nawet po tygodniu czy miesiącach, bo na przykład testy regresyjne no, wykonywane są w firmach, a nie ma nic gorszego niż przypadek testowy, który kiedyś działał, ale teraz to w zasadzie nikt już nie wie, co tam autor miał kiedyś na myśli. Więc po kolei. Po pierwsze tytuł. I nie tytuł w stylu sprawdzenie rejestracji, tylko na przykład test case 105, rejestracja z nieprawidłowym adresem e-mail. Po drugie, cel testu. Jedno zdanie, które mówi, co właściwie sprawdzamy i po co. Dalej, warunki wstępne, jeśli są potrzebne. Czy test wymaga zalogowanego użytkownika, czy musimy być na określonym etapie w aplikacji, to trzeba zapisać. Potem mamy kroki testowe, najlepiej w trybie rozkazującym. Nie w stylu użytkownik klika przycisk, tylko kliknij przycisk, na przykład zarejestruj. Prosto, klarownie, bez zbędnych ozdobników. Tester ma wykonać konkretne czynności. No i oczywiście dane testowe. Jeśli wpisujesz niepoprawny e-mail, to napisz dokładnie, jakiego niepoprawnego adresu e-mail oczekujesz. Na koniec oczywiście oczekiwany rezultat. Co powinno się wydarzyć, jaki komunikat ma się pojawić, co system ma zrobić. I teraz uwaga, jeżeli którykolwiek z tych elementów jest niejasny, niepełny albo w ogóle pominięty, to test przestaje być użyteczny, bo nie wiadomo, czy ktoś go faktycznie wykonał poprawnie. A to, jak wiemy, może się skończyć słynnym pytaniem, czy to w ogóle było testowane, czy ten przypadek testowy w ogóle był dokonana była na nim egzekucja, no ktoś go wykonał. No dobrze, wiemy już, co powinien zawierać dobrze napisany przypadek testowy, ale teraz porozmawiajmy o tym, co często w tych przypadkach się psuje, bo nie chodzi o to, żeby oczywiście wszystko robić idealnie od razu, tak? Chodzi o to, żeby wiedzieć, co poprawiać w ramach naszej pracy nad przypadkami testowymi. I tutaj mam dla Ciebie kilka naprawdę typowych błędów, które pojawiają się no, dosyć często, niezależnie od tego, czy mówimy o juniorze, czy osobie z kilkuletnim stażem.
Pierwszy błąd: nieprecyzyjny oczekiwany rezultat. W większości przypadków oczywiście nie chodzi o to, że na przykład oczekiwanego rezultatu w ogóle nie ma. On jest, tylko sformułowany no tak ogólnie, że każdy może go zrozumieć inaczej. Na przykład system powinien zareagować odpowiednio, albo pojawia się komunikat błędu. No dobrze, no ale jaki komunikat? Gdzie dokładnie ma się pojawić? Czy wystarczy, że jest czerwony, czy zawiera konkretne słowa? Taki zapis daje złudne poczucie kompletności, no bo coś niby jest, ale w sumie to nie wiadomo co. A to w praktyce oznacza, że tester A może uznać test za zaliczony, a tester B za niezaliczony, patrząc dokładnie na ten sam wynik. Bez jednoznacznego, mierzalnego rezultatu nie ma możliwości oceny poprawności działania systemu. I nie chodzi o szukanie absolutnej precyzji na poziomie piksela, chodzi o to, żeby wszyscy w zespole rozumieli przypadek testowy w ten sam sposób. Drugi błąd. Testy zbyt ogólne albo zbyt szczegółowe. Z jednej strony mamy przypadki, które mówią tylko: sprawdź formularz logowania. No dobrze, ale co dokładnie? Jakie dane, jakie kroki, co się ma wydarzyć? A z drugiej strony są testy napisane, jakby miały prowadzić człowieka za rękę, jak no, małe dziecko, tak? Kliknij ikonę z trzema kreskami, która znajduje się w prawym górnym rogu, pod jakimś logotypem. No, nie tędy droga. Test ma być jasny, ale nie przeładowany. Trzeci błąd, wrzucanie kilku scenariuszy do jednego testu. Przykład, zaloguj się, wykonaj jakąś operację, wyloguj się, zaloguj ponownie, sprawdź coś jeszcze i mamy tak zwany mini suite, czyli nie przypadek testowy, tylko cały zestaw scenariuszy w jednym. Problem, no jak coś się wysypie, to nie wiadomo, co dokładnie nie działa. Taki test trudno utrzymać i jeszcze trudniej automatyzować. Kolejny błąd, brak danych testowych. Tak jak już wspominaliśmy wcześniej, wprowadź nieprawidłowy e-mail. No okej, ale jaki konkretnie? To ważne, żeby takie rzeczy również precyzować, bo brak danych to zaproszenie do dowolnej interpretacji, no i oczywiście do błędów. Piątym błędem są testy zależne od siebie. Chodzi o takie przypadki, które działają poprawnie tylko wtedy, gdy wcześniej został wykonany jakiś inny test. Na przykład mamy przypadek usuń konto, ale nigdzie wcześniej nie mamy informacji, że to konto w ogóle istnieje, ani kiedy i jak zostało stworzone. Tego typu testy potrafią działać przez przypadek, bo wcześniej coś zostało kliknięte albo dane po prostu istniały w systemie, no ale równie dobrze mogą nagle przestać działać, a my w zasadzie nie wiemy dlaczego. I teraz ważna rzecz, same zależności oczywiście nie są złe, w niektórych przypadkach są wręcz naturalne, bo nie da się przetestować czegoś w oderwaniu od reszty, szczególnie właśnie w testach end-to-end na przykład. Ale jeśli taka zależność istnieje, to musi być jasno opisana, najlepiej w warunkach wstępnych danego testu.
Wtedy nikt się nie domyśla, nikt nie błądzi, po prostu wiadomo, żeby wykonać ten test, najpierw trzeba mieć konto i albo to konto zakładamy wcześniej, albo test odwołuje się do innego, który to przygotowuje. Problem zaczyna się wtedy, gdy ta zależność jest nieświadoma i wszystko działa tylko dlatego, że ktoś wcześniej coś kliknął, a tak być oczywiście nie powinno. Kolejny błąd, który zdecydowanie warto poruszyć, to brak aktualizacji przypadków testowych. No i to naprawdę nie jest rzadkość. System się zmienia, GUI wygląda inaczej, logika działania trochę się przesunęła, a test zostaje po staremu. Nadal mówi na przykład o jakimś niebieskim przycisku na dole strony, którego już dawno tam nie ma. Co gorsza, ten test nadal jest wykonywany, bo znajduje się w zakresie regresji, bo ma status aktywny, bo ktoś go po prostu kiedyś napisał. No i teraz pojawiają się dwa problemy. Po pierwsze, realne ryzyko przypuszczenia błędu, bo test nie sprawdza już tego, co powinien, a po drugie coś, co w testowaniu nazywamy paradoksem pestycydów. Im częściej wykonujemy ten sam test w tej samej formie, tym mniejsza szansa, że znajdziemy coś nowego. Organizm, czyli system, uodparnia się. My jako testerzy zaczynamy odklikiwać mechanicznie bez refleksji, a w efekcie test przestaje być testem, jest tylko zwykłą formalnością. Dlatego tak ważne jest, żeby regularnie przeglądać i aktualizować przypadki testowe. Nie musisz robić tego po każdym deployu, po każdym wdrożeniu aplikacji na środowisko wyższe, ale raz na jakiś czas warto zadać sobie pytanie, czy ten przypadek nadal ma sens, czy nadal sprawdza to, co powinien, czy nadal jest wartościowy. No, bo jeśli nie, to lepiej go poprawić albo po prostu wyrzucić z zakresu. No i ostatnia rzecz, testy, które są pisane tylko po to, żeby były, takie no, dla odhaczenia, bo proces wymaga, bo trzeba coś włożyć do TestRaila, X-Raya, bo ktoś kazał, no i powstają przypadki, które są zbyt ogólne, sprawdzają oczywistości, albo tak naprawdę niczego nie weryfikują. Niby są poprawne formalnie, mają tytuł, mają kroki, mają jakiś tam rezultat, ale tak naprawdę jak się zastanowimy, to w zasadzie nie wiadomo po co w ogóle istnieją, po co zajmują przestrzeń w zakresie. Przykład, sprawdź, czy aplikacja się uruchamia. No jasne, może mieć to sens w bardzo specyficznym kontekście, no ale jeśli testujemy na przykład jakąś webówkę i jedyne co sprawdzasz to, czy strona się załadowała, to może warto zadać sobie pytanie, czy ten przypadek testowy naprawdę ma sens, czy tylko po prostu zajmuje nam miejsce w systemie, w którym utrzymujemy testy, tak? No bo test, który niczego nie weryfikuje, to nie jest test, to jest iluzja, iluzja jakości. No i oczywiście każdy z nas ma czasem pokusę, żeby wpisać coś na szybko, żeby nie było pusto, ale warto wtedy przypomnieć sobie, lepiej mniej przypadków, no ale sensownych, tak, niż dużo pustych rekordów, które po prostu rozmywają wartość testów jako całości.
Ok, do tej pory mówiliśmy o przypadkach testowych jako o narzędziu do testowania, komunikacji i organizowania pracy, ale w niektórych projektach przypadek testowy staje się czymś znacznie poważniejszym. W środowiskach regulowanych, na przykład w finansach, medycynie, administracji publicznej, przypadki testowe to nie tylko dokumentacja dla zespołu, to artefakt podlegający audytowi, czyli coś, co może zostać sprawdzone przez instytucję zewnętrzną, urząd nadzorujący, audytora certyfikującego, no albo klienta, który musi wykazać się zgodnością na przykład z jakąś konkretną normą. Żeby to lepiej zobrazować, wyobraź sobie, że pracujesz nad aplikacją bankową. Twoja firma dostarcza system logowania, jakieś autoryzacje płatności, jakieś zarządzanie historią transakcji. No i teraz całe na biało wchodzi KNF, czyli Komisja Nadzoru Finansowego, i sprawdza, czy wszystko działa zgodnie z przepisami i wymaganiami bezpieczeństwa. No, oni nie pytają, czy to było testowane, oni pytają, pokażcie, jak to było testowane, jakie przypadki to weryfikowały, kto to robił, kiedy, no i oczywiście jaki był rezultat. Jeśli tego nie masz albo masz testy napisane na szybko, bez logiki, no to niestety pojawiają się problemy. I nie ma znaczenia, że aplikacja działa, bo po prostu nie masz dowodu. To samo dotyczy na przykład telekomunikacji, gdzie w grę wchodzi UKE, albo systemów medycznych, gdzie przypadki testowe stają się elementem dokumentacji jakości sprawdzanej przez zewnętrzne instytucje certyfikujące, które po prostu oceniają zgodność produktu z normami. Innymi słowy, każde kliknięcie może być kiedyś czytane przez audytora. W takich projektach przypadek testowy musi być powiązany z wymaganiem, musi być jednoznaczny, mierzalny, możliwy do odtworzenia, a najlepiej też podpisany przez wykonawcę i udokumentowany w jakimś narzędziu typu właśnie X-Ray, TestRail. Brzmi formalnie? No tak, bo to jest po prostu formalne. A jeśli coś się nie zgadza, może to oznaczać negatywny wynik audytu, utratę certyfikacji, zablokowane wdrożenie, no, albo jakieś konsekwencje prawne czy finansowe. No i teraz dobra wiadomość, nawet jeśli dziś nie pracujesz w takim projekcie, warto znać te realia, bo po pierwsze takich projektów jest coraz więcej, a po drugie umiejętność pisania testów, które wytrzymają audyt, to naprawdę duży atut i coś, co możesz mieć w CV z czystym sumieniem. No i skoro mówimy o pisaniu przypadków testowych, to nie da się nie wspomnieć o temacie, który przewija się w branży praktycznie wszędzie, czyli oczywiście sztucznej inteligencji. Sztuczna inteligencja w testowaniu, pisanie testów z pomocą czata GPT czy innego modelu wykorzystującego właśnie sztuczną inteligencję, jakieś automatyczne generowanie scenariuszy. Brzmi dobrze, prawda? I tak, AI naprawdę potrafi pomóc. Można wrzucić opis funkcjonalności i poprosić o wygenerowanie szkicu przypadków testowych. Można poprosić AI nie tylko o standardowe przypadki, ale też o takie, które uwzględniają błędne dane, jakieś nietypowe sytuacje albo skrajne wartości, czyli wszystko to, co może wywołać błąd, a co tester powinien sprawdzić. I bardzo często otrzymamy coś, co wygląda zaskakująco dobrze na pierwszy rzut oka. Tylko że AI nie zna Twojego systemu, nie zna logiki biznesowej, nie zna specyfiki użytkownika i co najważniejsze, nie zna kontekstu projektu, który oczywiście Ty jako tester oprogramowania znasz. Dlatego wykorzystując modele AI w testowaniu, traktujmy je jako po prostu pomocników, ale nigdy jako coś, co zastąpi Ciebie jako świadomego testera, bo na końcu to Ty masz kontekst, to Ty rozumiesz, gdzie są ryzyka. No i właśnie tu pojawia się coraz częściej podkreślana koncepcja HIST, czyli Human Intelligence in Software Testing. To przypomnienie, że testowanie to nie tylko algorytm i logika, ale też intuicja, zdrowy rozsądek, myślenie krytyczne, empatia wobec użytkownika końcowego. AI może wygenerować przypadek testowy, który technicznie jest poprawny, ale tylko człowiek, dobry tester, potrafi spojrzeć na to, co naprawdę ma sens z perspektywy użytkownika i projektu. Może na przykład zauważyć, że ok, ten test wygląda ok, ale w rzeczywistości nikt tak nie będzie używał aplikacji. Albo z perspektywy biznesu to zachowanie jest zupełnie nieistotne, za to inny przypadek, który AI pominęło, może być kluczowy. No, tego typu ocena wymaga doświadczenia, zrozumienia kontekstu, a często też po prostu zdrowego rozsądku. I to jest właśnie ta część testowania, której AI, przynajmniej na razie, po prostu nie ma. Dlatego warto z AI pracować, eksperymentować, korzystać, ale trzeba też pamiętać, że jakość testowania nadal opiera się na ludzkim myśleniu. A dobre przypadki testowe to naprawdę, te naprawdę trafione wciąż zaczynają się w głowie testera, no a nie w oknie czatu. No dobra, to jeszcze raz na spokojnie. Przypadek testowy to coś, co każdy tester zna, ale nie każdy robi to dobrze. I właśnie dlatego warto było poświęcić chwilę, żeby się temu tematowi przyjrzeć głębiej. Bo dobry przypadek testowy to nie tylko lista kroków. To dokumentacja, narzędzie komunikacji, zabezpieczenie na przyszłość, a czasem też element zgodności z regulacjami. Rozmawialiśmy dziś o tym, co powinien zawierać dobrze napisany przypadek, jakie błędy pojawiają się najczęściej, jak radzić sobie z długością i złożonością testów, co się dzieje, gdy testy nie są aktualizowane i jak wygląda to wszystko w środowiskach regulowanych. Dorzuciliśmy też temat AI i przypomnienie, że to Ty, tester, jesteś tym, kto nadaje testowi sens. I teraz najważniejsze.
Jeśli jesteś na początku swojej drogi w testowaniu, to właśnie pisanie przypadków testowych jest jedną z tych umiejętności, które naprawdę warto ćwiczyć. Nie tylko po to, żeby przejść rekrutację, ale po to, żeby dobrze rozumieć system, żeby być wiarygodnym w zespole i żeby umieć pokazać, że Twoje testy naprawdę mają wartość. Więc jeśli miałbym Cię zostawić z jedną myślą, to byłaby taka. Pisz przypadki testowe świadomie, nie dlatego, że tak trzeba, tylko dlatego, że wiesz, co chcesz sprawdzić. Pisz je tak, żeby ktoś inny albo ty za miesiąc przeczytał i pomyślał: ok, wiem, co mam zrobić, wiem, co powinno się wydarzyć i wiem, że to po prostu ma sens. No, myślę, że to wszystko. Dzięki za to, że byłeś tu ze mną do końca. Mam nadzieję, że znalazłeś coś dla siebie, coś, co zostanie z Tobą przy kolejnym teście, kolejnym błędzie, kolejnym kliknięciu zapisz przypadek testowy. Pamiętaj też, że na stronie Warszawskiego Instytutu Jakości Oprogramowania znajdziesz kilka produktów, które pomogą Ci wznieść swoją karierę testerską na wyższy poziom. Zachęcam Cię do odwiedzenia nas i sprawdzenia, co dla Ciebie przygotowaliśmy. Powodzenia i testuj z głową.